Hejka widzowie, z tej strony BartiX i ze mną jest Zuzia, widać jej nick. No ale dzisiaj będziemy drugą tam meble będziemy kupywać do domu. No więc zapraszam do oglądania.
Co robimy?
No, co robimy?
Chodź. Masz 300 zł?
No mam, akurat tyle mam. Czekaj, ja wezmę.
O kurwa, a potem aż 200, 400 trzeba.
Co? A, bo ty chcesz kupić to. Daj na przykład meble i inne wypełnienie domu.
Dawaj.
O kurde, to trochę będzie chyba za dużo. <laughs> O kurde. A! Nie zabieraj to.
To ja na ciebie poczekam na dworze, idę coś porobić.
No.
Idę sobie koncert pooglądać.
Aha.
Tylko można porobić. Kurde. Idę do mojego domu coś zobaczyć. Albo dobra, już?
No jeszcze nie. To jest moje, zaraz będzie.
Czy ustawiaj swoje powoli. No to ustawiaj swoje powoli. Ty idę zobaczyć do żabki. Czy do tego. Idę sobie coś. Ej, Bartek, jak coś, ja idę do restauracji sobie coś zrobić.
O.
Dobra, Bartka nie ma, to niestety pieniądzów nie ma, nie chce mi się iść. Nie ma, a czy mam?
Dobra. Ja już zrobię.
Dobra, co zrobić? Ciastko. Zrobię sobie ciastko. Raz, raz.
Co ty robisz? To jest dla personeli.
Nie.
Otóż to.
Ale nie, nie. Nie.
Otworzyłaś? No. Chodź.
Ale to tylko to nie jest dla personeli, bo nie piszę, że jest personel.
No, ale nie możesz też iść za burtę. XD, bo to jest dla personeli.
A w sumie ja tu pracuję, ja mam certyfikat, ale go zgubiłam, bo mi cleara zrobiłeś.
Nie, XD.
Tak.
Tutaj nigdy nie pracowałaś, przypominam, ale ok, chodź.
Nowa praca jest, nie?
Czekaj, zaraz. O, już mało zostało, chodź. 30 zł tylko zostało.
Czekaj, zaraz przyjdę, tylko coś idę zobaczyć.
Dobra, już poszło. Dobra, to chodźmy już iść. Chodźmy już iść do łóżka, bo na pewno zaraz będzie.
Dobra.
Chodź.
Mam 8 ciastek, nie wiem, bo...
XD, zrobiłaś se, ale ok. Dobra.
No bo mam mało jedzenia.
Dobra, chodź.
Żarcia mi nie dają. Nara. Dobranoc.
Naura. Oj. Ej! Co jest? Jak? Jak? Co? Czekaj, odwiedzimy. Co jest? Czekaj. Dobra, to winda jest tutaj. Co jest? Ale fajnie. Tutaj będę robił mechanizmy. Co jest? Czekaj, ja zaraz będę musiał zawołać Zuzię, bo ona, nie wiem, czy ona wie. Dobra, lecimy na górę. Co? Ty, co jest? Dobra, tutaj.
O, idę z tym na dwór, nawet idę. O, ja
Dobra.
idę chyba śpiąco.
Co? Jak ona? Ona ma... Wstawiaj!
Ja, o mój dom, cześć, nie otworzę drzwi.
No nie.
O, zamknę, zniknę okno.
Masz wstawać! O, wepchnąłem cię do wody. O.
Ja nie umiem pływać.
Idziesz.
Ja. Bartek, mam dwa serduszka. No.
<laughs>
O, ja.
Chodź, no chodź, Zuzia, chodź. Chodź. Wiem, że widzisz mnie przecież XD. Chodź.
O.
Masz iść. W ogóle... Dobra, ja idę zobaczyć twój dom. Co? Twój też się...
Nie!
Co jest?
Wypadł z mojego domu! Get out z mojego domu! No Bartek!
No co?
To mój dom!
Czekaj, ale ja chcę też zobaczyć.
Stąd!
Aha. No dobra, już.
No idź stąd!
Już idę.
Bartek, nie wychodzę. Serio.
No nie wychodzisz. No ja po prostu ten. Aha, dobra, no to ja już wychodzę z twojego domu, bo zobaczyłam. XD.
I po co mi wchodzić? To mój dom. Sama powiedziałam, że mamy nie wchodzić do siebie.
No.
To dobra, ty mi weszłeś, to ja też i ci coś przy okazji zniszczę.
No ale ja ci nic nie zniszczyłam.
Ale ja ci tam wejdę. Bo mówiłam, że mamy nie wchodzić.
No idź stąd!
O, ła, nie bij. Nie bij. No dobra, no możesz mnie zabić. Masz. Joj. Dobra, jest.
Mam to gdzieś.
Dobra. Więc mamy meble. Cieszysz się, Zuzia?
Nie.
Czemu?
Mi się to nie podoba.
Aha, bo ci weszłam, tak?
Tak.
No ale tylko zobaczyć.
A nikt ci nie pozwolił.
Pozwolił. Widzowie mi pozwolili.
Nie.
Tak. Nawet mogą napisać w komentarzu.
Ale to mogli wcześniej.
No nie. No to napiszcie w komentarzu, czy się zgodziliście, widzowie.
Nie, nie zgodzili się.
No dobra, nieważne.
A może to nawet nie pytałeś ich, ale...
Zuzia zła na mnie, więc pa, widzowie. Widzieliście nasze domy, więc pa!